No i właśnie, proszę Państwa, jesteśmy w tym miejscu. To jest Zielona Góra, tak, dla przykładu, Aleja Konstytucji z 3 maja. Jak pamiętacie, to jest ten główny trakt, który został w latach 70. zaprojektowany i przygotowany. Ja chciałem właśnie o tym wam powiedzieć, że perspektywa i pewien poszanowanie historii przeszłości, taka diagnoza jest bardzo istotna do tego, by można mądrze zaprojektować coś. I teraz, jak pamiętacie w historii, ten trakt powstał bardzo sztucznie, ponieważ historyczna Zielona Góra miała główne połączenie między ulicą Sikorskiego, stąd z kierunku Kożuchowa, no i wędrowaliśmy w stronę północną, czyli przecinaliśmy tutaj w okolicy Starego Rynku. Jak zobaczycie sobie stare fotografie, to tutaj na środku tego traktu stały kamienice, które zostały wyburzone. To były lata 70. I teraz pytanie moje jest takie, czy to było dobre rozwiązanie dla Zielonej Góry? Mam wątpliwości, choćby z tego powodu, że Zielona Góra ma problem komunikacyjny między północą a południem. Jako miasto, które będzie stanowiło stolicę naszego regionu, jedną ze stolic, ale przede wszystkim gromadzącą południową część regionu, no to ona powinna faktycznie postawić na rozwiązania komunikacyjne usprawniające ruch mieszkańców między północą a południem. Czyli my za moment się tam przeniesiemy, ja wam pokażę mniej więcej, o czym powinniśmy w perspektywie myśleć, w perspektywie rozwoju. I nie mówimy o samej Zielonej Górze, ale mówimy o rozwoju całego tutaj regionu, całego południa województwa, ponieważ Zielona Góra powinna stać się takim centrum badawczym, centrum rozwojowym, naukowym i biznesowym. Ale żeby się stała, trzeba poprawić infrastrukturę drogową, no i także transport publiczny, który mógłby być zupełnie inny. To miejsce też pokazuje, że ono potrzebuje i wymaga takiego pochylenia się nad tym, by dzisiaj pomyśleć o tym, że to jest istotny plac komunikacyjny dla tego miejsca, ale on nie może tak wyglądać, bo on, zobaczcie, to są lata 70., są naniesione pewne poprawki, nie ma tutaj pomysłu. Także liczę na to, że przy mądrym projektowaniu i przy mądrym rozwoju jesteśmy w stanie przy pomocy i współpracy samorządu województwa lubuskiego, dużych miast, Zielonej Góry, Gorzowa, ale także teraz władz centralnych zbudować naprawdę fajny pomysł na to, by województwo lubuskie się rozwijało.